Cześć, ja nazywam się Kuba Kobyliński, a wysłuchacie podcastu Budowlane Paragrafy. Dzień dobry po raz pierwszy w 2025 roku. Moi drodzy, dzisiejszy temat to nie będzie stricte ściśle kontynuacja tego, co zazwyczaj tutaj słyszycie na falach tego podcastu, czyli nie będzie dzisiaj o kontraktach budowlanych, ale będzie od trochę innej strony na temat prawa budowlanego, bo będzie o planowaniu przestrzennym. Dzisiejszy temat, tytuł dzisiejszego odcinka sformułowałem w postaci pytania. Całkowity zakaz zabudowy w planie miejscowym, czy to jest dopuszczalne? Miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego obok decyzji o warunkach zabudowy to jedno z podstawowych narzędzi gminy w kreowaniu jej polityki przestrzennej. Niekiedy zdarza się, że jest ten plan zmorą dla podmiotów wykonujących na przykład farmy fotowoltaiczne czy ostatnio coraz bardziej popularne agrofotowoltaiczne lub wiatrowe. Inwestor zamierzający zrealizować inwestycję budowlaną na obszarze ujętym w planie musi zmierzyć się z jego zapisami wcześniej, w tym w szczególności z ograniczeniami z niego wynikającymi, a dotyczącymi danej inwestycji. Niezależnie od tego, czy mówimy o inwestycji, która ma na celu zaspokajanie potrzeb samego inwestora, czy o inwestycji realizowanej na gruncie tegoż inwestora przez podmiot trzeci, na przykład działający właśnie w jednej z wymienionych wcześniej przeze mnie branż. Okazuje się, że sprostanie wymogom ustanowionym w planie miejscowym bywa nie lada wyczynem, godnym co najmniej podziwu. Niestety przydarzają się też czarne scenariusze w realizacji inwestycji, w których to ta inwestycja po prostu nie dochodzi do skutku z powodu właśnie ograniczeń wynikających z miejscowego planu. Dzieje się tak dlatego, ujmując najogólniej, że nie zawsze interes gminy, czyli interes publiczny, idzie w parze z interesem indywidualnym właściciela gruntu, czy też podmiotu działającego w jego imieniu i na jego rzecz. Nie ma również co ukrywać, że bywa i tak, a zwłaszcza gdy w grę wchodzą Inwestycje, nazwijmy to w dużym cudzysłowie, podwyższonego ryzyka, będące często zarzewiem konfliktu z lokalną społecznością, czyli wspomniane już farmy wiatrowe czy fotowoltaiczne. W takiej sytuacji te rozstrzygnięcia organów podszyte są, czy mogą być, może tak, bardziej motywacjami politycznymi niż prawnymi. Niestety ta polityczna presja znajduje niekiedy odzwierciedlenie w przepisach miejscowych planów. W niektórych przypadkach, gdy inwestycja upada, inwestorzy czują, że ma to większy związek właśnie z polityką samorządu, z określonymi założeniami i z presją lokalnej społeczności, która oddziałuje na władzę wykonawczą, niż z racjonalnymi przesłankami, a jeszcze mniej z przepisami prawa. Stosunkowo łatwo jest wprowadzić w uchwale w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego zapis, który pod płaszczykiem dbałości o szeroko pojęty ład przestrzenny zmierza wprost do ograniczenia możliwości zabudowy lub jej całkowitego wyłączenia nawet. Wówczas w oparcie uzasadnienia niekorzystnej dla inwestora decyzji, jak chociażby w decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach na takim zapisie planu miejscowego, uprawnia do zadania pytania o jego prawne podstawy, fundamenty, ale również o granice dopuszczalnej ingerencji gminy w prawo własności, które jest przecież którego przejawem jest przecież między innymi właśnie wolność zabudowy. W skali kraju nie brakuje przypadków, gdy w prawie miejscowym znajdują się zapisy dość daleko ograniczające ową wolność zabudowy, a już nie mówię w ogóle o przypadkach, gdzie zapisy miejscowego planu są tak skonstruowane, że na pierwszy rzut oka wydaje się, że wprowadzają ograniczenia, ale gdy im się bliżej przyjrzeć tak aż do dna, aż od podszewki, to widać, że jednak to zmierza do całkowitego zakazu zabudowy określonego rodzaju. I na takie pytanie właśnie sobie dzisiaj odpowiemy, czy taki zapis w planie miejscowym jest prawnie dopuszczalny. Gdzie przebiega granica władztwa planistycznego gminy i jak ją ustalić? Kiedy miejscowy plan ogranicza dopuszczalność zabudowy zbyt mocno? Co powinien zrobić właściciel gruntu lub inwestor farmy fotowoltaicznej albo wiatrowej, gdy miejscowy plan ogranicza wolność zabudowy za bardzo? No i wreszcie przyjrzymy się, jak można podważyć ewentualnie miejscowy plan i jakich argumentów użyć.
Dzisiejszy odcinek podcastu jest oparty na jednym z wyroków Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Poznaniu, stosunkowo świeży, z listopada 2023 roku. No więc ruszajmy. Kiedy zakazy miejscowego planu mogą być zbyt daleko idące? W miejscowych planach można spotkać różnego rodzaju ograniczenia dotyczące zabudowy. Stosunkowo często można spotkać zakazy polegające na braku możliwości realizacji nowych inwestycji o konkretnym przeznaczeniu lub nawet w przypadkach bardziej drastycznych całkowity brak możliwości zabudowy, choć niekiedy, jak już wspomniałem, nie jest on wyrażony wprost. W ostatnim czasie zapadł we wspomnianej przeze mnie przed chwileczką sprawie, którą rozpatrywał Wojewódzki Sąd Administracyjny w Poznaniu, sprawa dotyczyła zapisów miejscowego planu, który wprowadzał zakaz lokalizacji przedsięwzięć mogących znacząco oddziaływać na środowisko oraz zakaz zabudowy w postaci zakazu budowy budynków, wiat i budowli rolniczych innych niż np. Budowli rolniczych, płyt obornikowych, tuneli foliowych o wysokości do 4 metrów, dróg do gruntów rolnych. Co prawda orzeczenie zapadło na kanwie zabudowy o przeznaczeniu rolniczym, to jednak nie oznacza, że wyrok nie ma znaczenia dla chociażby branży odnawialnych źródeł energii. Zakazy wprowadzone przez gminy w miejscowym planie równie dobrze mogłyby dotyczyć lokalizacji urządzeń fotowoltaicznych czy wiatrowych. Problem ma zatem bardziej uniwersalny wymiar. Wracając do wyroku. Skarżący zarzucał, że ustalenie przeznaczenia terenu stanowiącego ograniczenie dla jego prawidłowego zagospodarowania, nierespektowanie prawa własności nieruchomości i wreszcie wprowadzenie zakazów w sytuacji, gdy brak jest przyrodniczych i technicznych przeciwwskazań do prowadzenia tego rodzaju działalności, a za zakazem nie przemawiają wymagania ładu przestrzennego ani potrzeby interesu publicznego, a gmina nie uzasadniła, dlaczego zakazała lokalizacji tego rodzaju przedsięwzięć na wskazanym terenie. Tak wyglądały zarzuty ze strony skarżącego. Tym samym jego zdaniem miałoby dojść do naruszenia zasady proporcjonalności. Ponadto zarzucono wprowadzenie w MPZP zakazu lokalizacji przedsięwzięć mogących znacząco oddziaływać na środowisko bez uzasadnionego powodu lub bez ważenia interesu publicznego i prywatnego, co zdaniem wnioskodawcy, zdaniem skarżącego, miałoby stanowić ograniczenie swobody działalności gospodarczej, a jednocześnie niezasadne ograniczenie prawa własności.
Zdaniem skarżącego przekroczone zostały w ten sposób granice władztwa planistycznego gminy poprzez nieuzasadnione pozbawienie właścicieli nieruchomości objętych symbolem R możliwości prowadzenia na nieruchomości działalności produkcyjnej w rolnictwie w postaci inwestycji mogących znacząco oddziaływać na środowisko. Skarżący podnosił, że zapisy planu uniemożliwiają realizację obiektów i urządzeń związanych z produkcją rolną, takich jak szklarnie, silosy, wiaty na sprzęt rolniczy, budynki służące hodowli i chowowi zwierząt, co oznacza poważne ograniczenie możliwości prowadzenia działalności gospodarczej, przynajmniej według skarżącego. Przyjrzyjmy się teraz, jakie było stanowisko gminy, w jaki sposób odpierała ona te zarzuty. Gmina odpierała tę argumentację, wskazując, że inicjatywa podjęcia uchwały w sprawie miejscowego planu wynika z potrzeby ochrony gruntów rolnych przed nieplanowaną zabudową, co miałoby korespondować z ustawą o ochronie gruntów rolnych i leśnych oraz studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy. Jak wynikało z wyjaśnień gminy, teren jest narażony na chaotyczne rozprzestrzenianie się zabudowy, co ściśle związane byłoby z koniecznością realizacji przez gminę budowy infrastruktury, która nie jest przewidziana w budżecie ani w planach wieloletnich. Nadto zdaniem gminy tereny rolnicze określone w studium, wyznaczone w oparciu o walory przyrodnicze, było tam sąsiedztwo terenów leśnych oraz sąsiedztwo innych terenów rolniczych oraz występowanie nieopodal terenów objętych ochroną na podstawie przepisów odrębnych uzasadniają zakaz zabudowy i ukierunkowanie zagospodarowania na cele głównie upraw rolniczych. Zdaniem gminy ustalone w planie wykorzystanie terenu wraz z obiektami dopuszczonymi w planie nie zobowiązuje jej do poniesienia nakładów finansowych, które nie byłyby przewidziane w budżecie. Gmina wyjaśniała, że władztwo planistyczne pozwala na podjęcie przeznaczenia gruntu nie zawsze zgodnego z oczekiwaniami właściciela gruntu. Następnie gmina wskazywała, że ustalenie dla nieruchomości objętych planem rolniczego przeznaczenia nie ogranicza możliwości prowadzenia na nieruchomościach działalności produkcyjnej w rolnictwie, A to ponieważ gospodarka rolna może być prowadzona, tylko ona jest ograniczona zdaniem gminy do wartości progowych określonych w rozporządzeniu, a chodziło tu o rozporządzenie Rady Ministrów z dnia 10 września 2019 roku w sprawie przedsięwzięć mogących znacząco oddziaływać na środowisko. Tym samym według gminy to skarżący nie ma racji, zarzucając nieuzasadnione ograniczenie prawa własności, czy to, że w ten sposób ogranicza się swobodę działalności gospodarczej. Z zebranych dokumentów planistycznych oraz z ewidencji wynikało, że działki skarżącego nie są i nie były działkami budowlanymi, a obowiązujące studium również nie przeznacza powyższych działek pod tereny stricte budowlane. Jeśli chodzi o wprowadzony zapis dotyczący zakazu lokalizacji przedsięwzięć mogących znacząco oddziaływać na środowisko w rozumieniu przepisów odrębnych, z wyjątkiem inwestycji celu publicznego, został ujęty jako jedna z zasad ochrony środowiska i przyrody oraz ochrony krajobrazu kulturowego. Zakaz dotyczył zakazu zabudowy budynków, wiat i budowli rolniczych innych niż budowle rolnicze, takie jak płyty obornikowe, tunele foliowe o wysokości do 4 metrów, drogi do gruntów rolnych. I był ten zakaz podyktowany potrzebą ochrony przestrzeni i powstrzymywania zabudowy, która mogłaby następować w sposób niekontrolowany. Zdaniem gminy rolniczy sposób zagospodarowania jest utrzymaniem dotychczasowego po prostu charakteru zagospodarowania, który już był wcześniej tutaj przewidziany. Zdaniem gminy gospodarka rolna może być prowadzona na wiele sposobów i niekoniecznie musi wiązać się z zabudową. Z kolei katalog przedsięwzięć mogących znacząco oddziaływać na środowisko, które bez tego zakazu na terenach rolniczych mogłyby być realizowane, jest określony we wspomnianym rozporządzeniu. Ustalony w planie zakaz ograniczał jedynie, według gminy przynajmniej, intensywność zagospodarowania, jednakże przedsięwzięcia o wartościach progowych niższych niż określone we wcześniej przeze mnie wymienionym rozporządzeniu nadal mogą być realizowane, ale z zachowaniem pozostałych ustaleń planu. Stawy ziemne czy hodowlane muszą mieścić się w wielkości określonej powyższym przepisem. Natomiast zakaz zabudowy budynków i wiat wynika z władztwa planistycznego, aby zachować przestrzeń rolniczą niezabudowaną.
Taka była intencja gminy i takie były wyjaśnienia, które padły z jej strony przed Wojewódzkim Sądem Administracyjnym. A teraz przejdźmy do sedna sprawy i do rozstrzygnięcia w tym wyroku. Rozstrzygając zaistniały spór, Wojewódzki Sąd Administracyjny przesądził, że skarga była jednak uzasadniona, no i obszernie na szczęście wyjaśnił nam powody takiej oceny. WSA sprowadził przedstawioną sprawę do bardzo syntetycznej postaci. A mianowicie, czy w związku z uchwaleniem miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego doszło do nadmiernego naruszenia przysługującemu skarżącemu prawa własności poprzez wprowadzenie na terenie jego nieruchomości przeznaczenia pod rolę oraz ograniczenia możliwości zabudowy przedmiotowej działki, a w konsekwencji czy doszło do przekroczenia zasad władztwa planistycznego gminy. Sąd podkreślił, że prawo gminy do nakreślenia planów zabudowy nie ma charakteru nieograniczonego. Władztwo planistyczne zostało ukształtowane w przepisach w określonych granicach i w określonym kształcie. Zasadniczym problemem i wyzwaniem stojącym przed gminą przy okazji wykonywania tego prawa jest, zdaniem WSA, wyważenie interesów prywatnego i publicznego. Granicami władztwa są z kolei konstytucyjnie chronione prawa, w tym przede wszystkim prawo własności. Zdaniem sądu, skoro uchwalając plan miejscowy, Rada Gminy może ingerować w wykonywanie prawa własności, czyli tego WSA nie kwestionował, to taka ingerencja musi uwzględniać zasadę proporcjonalności wynikającą z artykułu 31 ust. 3 Konstytucji RP. Zgodnie z tą zasadą ograniczenia w zakresie korzystania z konstytucyjnych wolności i praw mogą być ustanawiane tylko w ustawie i tylko wtedy, gdy są konieczne w demokratycznym państwie dla jego bezpieczeństwa lub porządku publicznego, bądź dla ochrony środowiska, zdrowia i moralności publicznej albo wolności i praw innych osób, a same ograniczenia nie mogą naruszać istoty wolności i praw. Tyle mówi ta zasada, tyle mówi ten przepis Konstytucji. I dalej sąd stwierdził, że w świetle artykułu z kolei 64 ust. 3 Konstytucji ingerencja w sferę prawa własności musi pozostawać w racjonalnej i odpowiedniej proporcji do celów, dla osiągnięcia których ustanawia się określone ograniczenia.
Dalej, kontynuując swoje wywody, WSA stwierdził, że rolą organu planistycznego jest to, aby w jak największym stopniu zabezpieczyć i rozwiązać potrzeby wspólnoty, a przy okazji w jak najmniejszym naruszyć prawa właścicieli nieruchomości objętych planem. W tym kontekście WSA powołał się na wyrok Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu, podkreślając, że każde ograniczenie własności musi być legitymowane publicznym interesem. Dokonując ingerencji w sferę prywatnych interesów właścicieli, gmina powinna kierować się zasadą proporcjonalności, która wyraża zakaz nadmiernej ingerencji w sferę praw i wolności jednostki. Idąc dalej, śledząc wywody WSA, sąd, czyniąc powyższe wprowadzenie, postawił przed sobą do rozważenia dwie kwestie. Po pierwsze, dopuszczalność prowadzenia na terenie analizowanym przeznaczenia rolnego jako takiego i po drugie, ograniczenie możliwości zabudowy nieruchomości, w tym poprzez uniemożliwienie realizacji inwestycji oddziałujących na środowisko oraz ograniczenia w zakresie zabudowy. Większych wątpliwości po stronie WSA nie budziła pierwsza kwestia. Plan miejscowy nie może naruszać ustaleń studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy. W tym wypadku studium jednoznacznie przewidywało rolne przeznaczenie gruntu, a tym samym Rada Gminy nie mogła podjąć innego rozstrzygnięcia, aniżeli przeznaczenie obszaru tego obszaru w planie jako tereny rolnicze oznaczone symbolem R. Sąd podzielił stanowisko Rady, że miejscowy plan nie wyłącza możliwości prowadzenia na tej nieruchomości działalności produkcyjnej w rolnictwie, ponieważ gospodarka rolna może być prowadzona, a jedynie jest ona ograniczona do wartości progowych określonych w rozporządzeniu w sprawie przedsięwzięć mogących znacząco oddziaływać na środowisko. W konsekwencji tego typu zakaz on mieści się w ramach władztwa planistycznego gminy. Zasadniczy problem dotyczył jednak drugiego aspektu podnoszonego przez sąd. Kontrowersyjne zapisy planu zostały ujęte w paragrafie 8 oraz w paragrafie 11 punkt 1 tego miejscowego planu. Zdaniem sądu kwestionowane ustalenia planu miejscowego nie zostały wystarczająco uzasadnione. Należy zwrócić uwagę, jak wywodził sąd, że zakaz przyjęty w uchwale w sprawie planu obejmował zakaz realizacji budynków oraz budowli, a mając na uwadze definicje przyjęte w ustawie Prawo budowlane, oznacza to w praktyce całkowity i bezwzględny zakaz zabudowy. Czyli innymi słowy, zakamuflowany dosyć dobrze, trudno dostrzegalny na pierwszy rzut oka, całkowity zakaz zabudowy, czyli to, co mówiłem na wstępie tego odcinka, że nie tylko same ograniczenia gminy wprowadzają, ale nawet wręcz mniej lub bardziej świadomie tymi ograniczeniami doprowadzają do tego, że jest ustanowiony całkowity zakaz zabudowy. Wracając do wyroku sądu. Ustawa definiuje pojęcie budowli bardzo szeroko, jak wskazał WSA, a w połączeniu w jednym rzędzie z zakazem dotyczącym budowli pozostawia poza zakresem postanowienia, czyli tego zakazu wynikającego z planu, jedynie niewielką grupę obiektów budowlanych. Drogi dojazdowe również przecież włączono do zakazu, więc samych dróg również budować tam nie można było. Gmina nie wykazała według WSA, aby tak daleko idące ograniczenie prawa własności, jak całkowity zakaz nowej zabudowy były konieczne. Zdaniem sądu dopuszczalne jest wyłączenie części nieruchomości rolnych spod zabudowy w celu pozostawienia ich wyłącznie pod uprawy, ale jednak nie może być to zasadą dopuszczenie na nieruchomościach rolnych jedynie upraw bez dopuszczenia chociażby na części tego terenu jakiś enklaw, gdzie ta zabudowa byłaby jednak dopuszczalna. Czyli potrzebna by była chociażby jakaś infrastruktura obsługująca ten teren. Z rozważań sądu wynika, że wprowadzenie generalnego zakazu zabudowy powinno mieć miejsce wyłącznie ze względu na ochronę wartości wymienionych w Konstytucji i powinno mieć charakter proporcjonalny do innych wartości konstytucyjnie chronionych, w szczególności do ochrony prawa własności.
Nie sposób bowiem, jak kontynuował sąd, prowadzić racjonalnej gospodarki rolnej bez całkowitej możliwości realizacji budynków. Miejscowy plan w sposób całkowicie arbitralny pozbawił skarżącego możliwości wykonywania prawa własności na nieruchomości rolnej poprzez zakaz wznoszenia budynków niezbędnych dla prowadzenia gospodarki rolnej. Sąd w dalszej części tego wyroku zwrócił uwagę, że w zasadzie każde ograniczenie prawa własności powinno znaleźć swoje uzasadnienie w wartościach konstytucyjnych. Określenie w planie statusu planistycznego nieruchomości musi być dokonane przede wszystkim zgodnie z wymogami artykułu 31 ust. 3 Konstytucji. Status ten nie może prowadzić do naruszenia istoty prawa własności, z czym mamy do czynienia, gdy regulacje prawne, mimo że nie znoszą samego prawa własności, to jednak w praktyce uniemożliwiają korzystanie z tego prawa i realizację jego funkcji. Te rozważania doprowadziły WSA do wniosku, że zachodzą przesłanki stwierdzenia nieważności wskazanych przez skarżącego paragrafów tego miejscowego planu. Uważam, że ten wyrok WSA ma szalenie istotne znaczenie dla wszystkich właścicieli nieruchomości objętych planem miejscowym oraz dla niektórych branż gospodarki, takich jak na przykład branża OZE, ale także dla deweloperów. Może się bowiem zdarzyć, i to się zdarza nagminnie, że jakieś zapisy jakiegoś planu miejscowego wydaje się, że są nie do przeskoczenia, nie ma jak ich zahaczyć, ale dają sporo do myślenia pod kątem tego właśnie, z czym borykał się sąd w Poznaniu, czyli do wyższych wartości wynikających z konstytucji, które należałoby zmierzyć z tymi zapisami miejscowego planu, czy aby nie doszło do przekroczenia władztwa planistycznego gminy. Najczęściej arbitralny zakaz zabudowy przyjmuje, jak wspomniałem już dzisiaj kilkukrotnie, bardzo zawoalowaną postać, a to utrudnia jego identyfikację, no i prawną ocenę oczywiście. Zdarza się, że osoby zainteresowane inwestycją na danym gruncie nie zdają sobie jednak sprawy z tego, że zakazy wynikające z planu muszą być odpowiednio jeszcze uzasadnione. To nie może być tak, że arbitralnie wpisuje się zakaz zabudowy w określonych parametrach czy określonego rodzaju. No i takie osoby nie podejmują walki z tymi aktami prawa miejscowego, które zawierają tego typu sprzeczne z prawem zapisy. Pamiętajmy o tym, co wielokrotnie podkreślał sąd administracyjny w przytoczonym przeze mnie wyroku, że władztwo planistyczne nie jest niczym nieskrępowane. Ustalenia planów powinny ważyć interes publiczny i prywatny. Źródła tych ograniczeń wynikają przede wszystkim z przepisów Konstytucji RP. Na koniec jeszcze dwa zdania na temat tego, jak podważyć plan miejscowy zawierający niezgodny z prawem zakaz zabudowy. Najlepszym sposobem jest wniesienie skargi do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego na uchwałę w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w oparciu o przepisy ustawy o samorządzie gminnym, które dają taką możliwość. Tym przepisem jest artykuł 101 ustęp 1. Zacytuję tutaj brzmienie tego przepisu. Każdy, czyj interes prawny lub uprawnienie zostały naruszone uchwałą lub zarządzeniem podjętymi przez organ gminy w sprawie z zakresu administracji publicznej, może zaskarżyć uchwałę lub zarządzenie do sądu administracyjnego. Aby to zrobić i skorzystać z tego prawa, trzeba jednak uprzednio i każdorazowo dokładnie wybadać stan faktyczny sprawy, no i oczywiście samą ścieżkę prawną, jak miałaby ona wyglądać i czego ewentualnie można się spodziewać. W tym odcinku to już ode mnie wszystko. Dziękuję Wam za uwagę, za wysłuchanie. Zachęcam i zapraszam do pozostawienia gwiazdki w aplikacji Spotify, kciuka w górę pod filmem na platformie YouTube, no i jakieś komentarze ewentualnie, jeśli coś Was zainteresowało lub coś jest dla Was niejasne w tej tematyce, o której dzisiaj była mowa, również zachęcam. Dziękuję Wam raz jeszcze, pozdrawiam i do usłyszenia kolejnym razem.